Mam na imię Stanisław Żelazny. Mam dziewięćdziesiąt cztery lata. Chodzę na wszystkie mecze Motoru. Pamiętam dawne czasy, zresztą wiecie, jak było. Niższe ligi, trudne momenty. Dookoła ludzie, którzy nigdy nie wątpili, nigdy się nie poddamy. Pytają mnie, czy będę w poniedziałek na meczu z Radomiakiem. Bezwzględnie tak. Wiek, pora meczu, godzina nie przeszkadzają mi, abym uczestniczył w nim. Ja będę i wy też bądźcie, wszak na meczu wszyscy będziemy.